Obwinianie czy wybaczanie, część czwarta. Obwinianie versus wybaczanie. Żeby istniało wybaczanie, wybaczanie innym, wybaczanie sobie, potrzebujemy do tego obwiniania. Ale czym jest obwinianie? Już mówiłam w pierwszych częściach dość szeroko, przypomnę tylko. Jeżeli sami siebie obwiniamy, iluzja, jeżeli ktoś nas obwinia, manipulacja może być i brak brania odpowiedzialności za siebie. Jeżeli my kogoś obwiniamy, to tak samo możemy manipulować dla własnych korzyści lub nie chcemy brać odpowiedzialności za coś. Ale szerzej omawiam to w pierwszych trzech częściach. Tutaj chciałam powiedzieć o wyborze. Często ludzie obwiniają się o coś, co zrobili w przeszłości. Gdybym tego nie zrobiła, to dzisiaj by było to. Czemu ja mu to powiedziałam? A czemu ja jej tak powiedziałam? Łem, tak? Mężczyźni do mnie na terapię przychodzą nieraz, mówią i teraz y, już zamknąłem sobie drogę. Ona się pogniewała, zablokowała telefon i w ogóle. I to jest nasz wybór, że tak zrobiliśmy kiedyś. Coś takiego powiedzieliśmy. Słowa klucze. Dlatego dobrze jest się zastanowić, co mówimy, jakich słów uważa, używamy, bo słowa niosą energię. Mogą być jak miecze ugodzić, mogą kogoś w serce zranić i on się już nie podniesie, nie będzie chciał z nami rozmawiać. To jest nasz wybór, a wybór jest wibracją, jest energią. Więc wybieram złe słowo, mówię komuś, obrażam go jakimiś epitetami i energia poszła. No cóż, energia poszła, to co dajesz, to odbierasz. Wybór. I później się obwiniamy za swój wybór, ale wtedy byliśmy w takiej wibracji, więc ja nieraz tłumaczę, wszystko dzieje się po coś. Tak czułeś, tak czułaś, tak zrobiłeś, tak zrobiłaś. Nie obwiniaj się o to. Na tamten czas byłaś w takiej wibracji, byłeś w takiej, takiej energii, że czułeś, czułaś, że tak trzeba zrobić. To jest jedyny sposób. Czy dzisiaj to oceniasz to głupie, durne i tak dalej? Nie można oceniać. Na tamten czas to było najlepsze, co mogłaś, mogłeś zrobić. Nie osądzamy, nie oceniamy. Być może gdybyś znalazła się, znalazł w tej samej sytuacji, to samo byś zrobił. Ale to, że dzisiaj oceniasz to inaczej, to może być mądrość twoja. To może być właśnie wzięta ta lekcja, nauka za to, co się wydarzyło i dzięki temu wiele się nauczyłeś, nauczyłaś. Dzisiaj byś tak nie zrobił, nie zrobiła. Ale nie obwiniaj się za to. Tak miało być. Wszystko, co dzieje się, jest dobre, pamiętaj. Wszystko jest tak, jak trzeba.